Witajcie, siemka. Ponieważ na dworze wciąż leje i nie ma ładnej pogody, postanowiłam zalogować się do gry, do ArcheAge. Chciałam wykraftować jedynie tax certificate'y, ale tada, mamy śnieg, <laughs> także postanowiłam nagrać ten filmik. I ponieważ nie mamy śniegu w realu, to chociaż mamy śnieg w grze. Właściwie nie gram już w ArcheAge. Bardzo rzadko się loguję. Loguję się przede wszystkim po to tylko, żeby wykorzystać moje labor pointy, dopóki mam patrona, a patrona mam jeszcze kilka dni. Tak, pojawiam się w ArcheAge właściwie tylko po to. Ale proszę bardzo, dzisiaj się zalogowałam, mamy śnieg, mamy bałwanka, mamy loda, z tym bałwankiem <laughs> można nawet chyba coś zrobić. Spróbujemy nacisnąć F. Make a snowman. Uuu, nie mam jakichś paczek ze śniegiem czy czegoś, nie mogę go wykraftować, nie mogę go zbudować, strasznie szkoda. Byłoby fajnie chociaż w grze zrobić bałwanka. No ale cóż, jak nie możemy, to nie możemy, także muszę zająć się tutaj czym innym. Chciałabym przejrzeć tę krainę, ten housing area, gdzie miałam swój domek i swoją farmę, ponieważ fajnie, fajnie to wygląda, tak w świątecznym nastroju. O, proszę bardzo, na przykład tutaj mamy choineczkę. Muszę tylko siąść z konia, ale... O, kurczę, <laughs> pomyliłam. Tak zsiada się z konia w Dragon Age, wciskając znak równości, ale tutaj jest to inaczej, ja już zapomniałam. No, udało się. <laughs> Trochę obciach po tylu miesiącach grania, żeby nie wiedzieć, jak zsiąść z konia. No ale nic. Tutaj proszę bardzo, choineczka. Piękna, śliczna, biała choineczka, prezenciki i bałwanek jeden, drugi i nawet i trzeci. Ten domek należy do gildii Bruderschaft. Ta gildia była tutaj bardzo liczna. Oni zajęli naprawdę kupę terenu w Rockbone, w tym właśnie miejscu, tutaj gdzie stoją te wszystkie duże strachy na wróble, to był cały ich teren. Widzę, że nie mają tutaj nic, nic nie sadzą, nic nie hodują, także prawdopodobnie ja podejrzewam, że się ewakuowali do innej gry. Ale nadal płacą podatki, także być może wrócą. O, a tutaj są owieczki w ich domkach i dachy tych domków przykryte śniegiem. A tutaj mamy drzewo jabłkowe. <laughs> Jabłka rosną, śnieg pada, wszystko w normie przy naszych anomaliach pogodowych. Także zwykła europejska codzienność. Znaczy podejrzewam, że te anomalie są na całym świecie. Dobrze, ruszamy w stronę miejsca, gdzie był mój domek i moja farma. O, właśnie tutaj był mój domek, gdzie są te jata. Tutaj są moje małe scarecrowy, czyli moje małe strachy na wróble, a tu, gdzie rosną te sosny, tutaj była moja farma.
Nadal można zobaczyć moje owieczki, moje kurki. Sprzedałam farmę razem z nimi za 500 golda. Cieszę się, że nadal one są tutaj i ktoś się nimi zajmuje. Domek też sprzedałam za 500 golda, także gdybym chciała wrócić do tej gry, zawsze będę miała trochę golda, na przykład na kupienie terenu, na zbudowanie domku, czy postawienie farmy. Ponieważ za land niestety trzeba płacić, nie ma już wolnych <laughs> miejsc. Jeżeli chce się zdobyć land, to trzeba go kupić od innego gracza. Gra sama w sobie jest całkiem przyjemna, ale po pewnym czasie zaczyna się nudzić, ponieważ wszystko schodzi, dlatego że trzeba farmić. Ale za to mamy tutaj jedną naprawdę super rzecz, gdzie nigdzie indziej nie spotkałam, której nigdzie indziej nie spotkałam. Jest to glider. Właśnie prezentuję ten glider. Kupiłam go w marketplace za kredyty, a kredyty kupuje się za prawdziwe pieniądze. Także jest to całkiem fajna zabawka. Oczywiście można wziąć zwykły glider za darmo, ale ja na mojej głównej postaci chciałam mieć wypasiony glider z wieloma możliwościami, lecący dłużej, wyżej i bardziej mobilny. Także jestem z niego bardzo zadowolona i często go używałam. Bardzo mi brakuje takiego glidera w innych grach. Powiem szczerze, że mam odruch <laughs> korzystania z glidera w innych grach. Niestety tylko ArcheAge posiada tę możliwość. Mam nadzieję, że ta możliwość pojawi się również w innych grach kiedyś w przyszłości. Oby tak właśnie było. Oby tak było, żeby można było latać. Przemieszczać się z miejsca na miejsce lataniem. Chyba że twórcy ArcheAge opatentowali ten pomysł i niestety nie będzie nigdzie indziej wykorzystany. Jak widzicie, wszędzie pada śnieg, drzewa pokryte są śniegiem, dachy również. Jest to całkiem przyjemny dodatek do tej gry. O, tutaj widzimy jakieś figurki świąteczne. Nowe domy, bądź nie wiem, albo to trochę dziwnie wygląda już po tylu miesiącach, kiedy gra jest puszczona na rynek, że nadal ktoś buduje domy, ale być może tylko postawił po to, żeby zatrzymać land dla siebie. No, zakręcamy, zakręcamy, nie chcę za bardzo tam spaść, <laughs> tą przepaść. O, a tutaj mamy palmy, rosną sobie palmy, pada śnieg, czyli anomalii pogodowych <laughs> ciąg dalszy. O, a tutaj są choinki, to chociaż to wygląda jakoś tak zgrabnie i ładnie świątecznie. Co my tutaj jeszcze mamy? O, duszki świąteczne albo halloweenowe jeszcze, nie wiem.
Muszę powiedzieć, że w tej chwili gram Final Fantasy i tam jest przepiękny wystrój świąteczny. O, proszę, tutaj mamy domek z całym mnóstwem bałwanków. <laughs> Ale fajnie to wygląda. Bałwanki stoją na dachu, bałwanki stoją na dole. Naprawdę słodka atmosfera świąteczna i zimowa. Szkoda, że w realu nie ma takiej możliwości. Przy naszym klimacie ostatnio święta zawsze są bez śniegu. No tak, także wspomniałam o Final Fantasy. Gram w 14. część tej gry. Jest to moje pierwsze Final Fantasy, bardzo mi się podoba. Chociaż korzystam w tej chwili z trialu 14-dniowego, darmowego i nie bardzo chciałabym płacić kolejnej subskrypcji, ale przynajmniej nacieszę się te 2 tygodnie, porobię dla Was filmiki i oczywiście te filmiki wyślę na YouTube. O, a tutaj mamy słoneczko, piękną pogodę i to wszystko na dzisiaj. Pa, pa, do usłyszenia, wesołych świąt!